Wszystkim i witam Was na moim kanale i dzisiaj będę właśnie testował takiego fajnego drona, taka piłka nożna, bo to nie jest taki zwykły dron, o zobaczcie sami, odpalam i zobaczcie, co ja zrobię. Właśnie jak podkładam rękę tak, to ono leci w górę. To jest fajny latający gadżet, tylko że właśnie testuję w domu, bo nie chcę, żeby mi, tak powiedzieć wam wprost, żeby nie rozbił się, wiecie co, o inne rzeczy, ani śmigła nie rozbiły się. I jeżeli chcecie więcej takich filmów, możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję, no i uderzcie w dzwoneczkę, żeby być na bieżąco. A teraz zaprezentuję wam lot. I właśnie teraz będę próbował jak najdłużej utrzymać tego drona w powietrzu, bez przeszkód. Tylko chyba boję się, żeby nie wpadł. Żeby mi nie przeciął tych kwiatków. Nie, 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 nie. Ojć, poszło. Jeszcze raz. Lecę. No i zobaczcie, nawet jak puszczę, to nawet lata. Jak na przykład opuszczę, o, zobaczcie. To się zbija w powietrze. Ja właśnie wariuję. O Boże. Jeszcze mi leci w złą stronę. Przepraszam, że musiałem tak go puścić, ale no dobra, coś tam później porządkuję, bo właśnie mi dmucha, bo te wirniki śmigła właśnie dmuchają mi moje rzeczy. Tylko żeby mi nie przeciął kwiatków. Znowu poszło moje. Oj. Zobaczcie sami, co mi się stało. Znowu mi poszły te liście i znowu ten gadżet uciekł. Utknął mi. Dobra, jeszcze raz. Odpalaj. Można kupić w różnych sklepach, ale nie gwarantuję w jakich. Bo to fajny gadżet trochę kosztuje. Bo ja mam jedno takie. Ten helikopter, a ten drugi to jest mojej siostry. Więc sobie pożyczyłem. Z tej piłki to jest niezły agresor. I odpalamy. Właśnie teraz będę utrzymywał do końca jak najwyżej. Zobaczcie.
Właśnie jak podkładam rękę, już chyba mówiłem, to właśnie wzbija się, ale zobaczcie sami, o. Tylko że trzeba uważać, żeby właśnie takie coś się, bo jak na przykład, o, spadnie ten dron gdzieś, to te śmigła przestają ruszać się i właśnie dron staje. O. I sobie wzbija w powietrze. Nie. Właśnie uważam, żeby nie wpaść w tą lampę. I wznoszenie. Nie za bardzo chcę wnieść się, bo... Zobaczymy, co by się stało, gdyby to przecięło. Nic nie działa. Właśnie fajny gadżet latający. Podobny jak do drona, tylko że no niestety to nie jest zdalnie sterowane, tylko można jedynie ręką sterować. Tylko wysokość! O Boże! O kurczę! Rozbija się ciągle. Właśnie, proszę bardzo. Właśnie powinien się wznosić i dopiero wtedy później da wam sygnał, kiedy jest na przykład mała bateria. O! Znowu się rozbija ciągle. I właśnie tak się dzieje. Właśnie wtedy, jak puszczę, to wirniki dają mniejszą moc niż tą odpowiednią, co na przykład daje. O, widzicie? No i gadżet sobie leci i leci. Tylko żeby nie kręcić się za bardzo, bo właśnie coś się takiego się dzieje, że w pewnym momencie zaczyna zniżać, ale powinien się wznieść bardziej wysoko, ale już chyba to już jest sygnał, że już jest mało baterii. Się utrzymuje, ale dobra. Ja się boję właśnie, żeby mi porozsypie dokumenty. Właśnie mi się utrzymuje. Właśnie muszę uważać, bo żeby mi nie spadł. Nic nie rozwalił. Właśnie. No i... Dobra, nie spadł. Jeszcze raz odpalamy. Właśnie patrzcie. Bo chodzi o to, że jak już będzie czerwony, to oznacza sygnał, że już baterie się w tym dronie rozładowały się. Kręci się na razie. Na razie nie kopci, ja bym to powiedział. Powinien długo się utrzymywać w powietrzu, ale nie tak długo i nie tak długo, nie więcej niż, nie wiem, przykładowo chyba 5 czy do 8 minut. Tak jak może będzie trwać. Właśnie.
Jeszcze. Jaki agresor. Nie przeciął nic, ale dobra. Więc odpalamy jeszcze raz. Jeszcze ciągle zniża się. Może lepiej pójdę z kamerą. Oła! Dobra, zaatakował mnie. I ostatnia próba. Dobra. Tak właśnie wygląda właśnie lot tego agresora. No i właśnie mówię, takie rzeczy są dostępne. Tylko że nie we wszystkich sklepach, więc tyle mogę powiedzieć. Ale dobra, to już wszystko z tego filmu i zachęcam właśnie do dawania łapy w górę, subika i dzwoneczek. Cześć!